Jarku, jesteśmy na otwarciu Chic Body and Hair Spa. Jaka jest twoja rola tutaj?
Zaproponowano mi taką ciekawą, jak to nazwać, propozycję mi złożono, żebym poprowadził indywidualne takie konsultacje dotyczące wizerunku pań. Każda pani, która tutaj przyjdzie i będzie miała ochotę zobaczyć mnie i moje zdolności od strony ubioru, będzie mogła tutaj skorzystać z tak zwanych porad, będę mógł się z nią umówić prywatnie na zakupy, doradzić ogólnie takie informacje, co wolno jej, a co nie wolno jej, co jest modne, co niemodne, a co pan Jacykow by skrytykował, a co by pochwalił. No i takie różne sprawy.
No właśnie, skoro wspomniałeś Tomka Jacykowa, czy będziesz tak samo ostro krytyczny i czasami bardzo bolesny dla pań?
Wiesz co, właśnie moda to dla mnie taka sprawa bardzo indywidualna i najważniejsze, żeby dobrze się czuć w tym ubiorze. I to są naprawdę czasami bardzo małe korekty. Także ja uważam, że powinno się ubierać to, co serce czuje. I będę, czyli bardziej z głowy, a nie to, co jest modne.
Dla tych pań, które nie wiedzą, wspomnijmy, kogo stylizowałeś do tej pory.
Wiesz co, to jest jakby nowy mój, że tak powiem, zawód, ponieważ jestem bardziej reżyserem pokazów mody, ale ponieważ moja koleżanka Justyna Steczkowska zaproponowała mi parę lat temu, żebym ją ubierał, także jakoś to mi się spodobało i w większości ją i od czasu do czasu tak zwane indywidualne zlecenia. Na pewno jestem dumny z ubierania Marty Kaczyńskiej w pewnym okresie takim ważnym i smutnym jej życia. A tak samo to lubię Małgosię Foremniak, o, tyle powiem.
Siedzimy w twoim gabinecie, masz biurko, masz fotelik. To pierwszy twój taki gabinet, bo stylista zazwyczaj nie siedzi w gabinecie.
Droga pani Marto, na razie nie wiem, jak się czuję. Nie lubię być dyrektorem, bo zawsze dyrektor kojarzy mi się z biurkiem, ale pożyjemy, zobaczymy.
Myślisz, że Polki ubierają się coraz lepiej?
O, zdecydowanie. Muszę ci powiedzieć, że coraz więcej jest fajnych sklepów i szczególnie zauważyłem polskie. Byłem ostatnio w paru stolicach takich, no, niewielkich, ale na przykład to była Ryga, Wilno. I bardzo mi się smutno tam zrobiło, bo tam okazało się, że tam w ogóle sklepów nie ma, więc sobie pomyślałem, Warszawa, Paryż Północy.
Myślisz, że słusznym jest stwierdzenie, że w Polsce można się ubrać fajnie za małe pieniądze, że nie trzeba wydawać fortuny na ubrania?
Tak, ja nie jestem zwolennikiem. Oczywiście fortunę powinno się na tak zwane obowiązkowe ubrania, czyli tak zwana mała czarna, dobry garnitur, dobra bluzka, spódnica i dobre buty. I to jakby powinno być taką bazą, a reszta to tak w zależności od gustów.
A dołączysz do tych dobrych ubrań również dobrą bieliznę?
Oczywiście. Drogie panie, serdecznie zapraszam do salonu, gdzie służę swoją pomocą i konsultacją w dziedzinie ubioru i stylizacji. Ja myślę, że warto spotkać się ze mną.